Siemaneczko, witam serdecznie, ja jestem Skilled Pear, a dzisiaj przedstawię wam meczyk z Kai'Sy. Odpaliłem to w lesie, bo widziałem, że właśnie różne czempiony teraz w tym presezonie działają fajnie w lesie. I testowałem to. Oczywiście pierwszy meczyk ziomek zdodżował, no bo co? Reported. A drugi, który już nikt nie zdodżował, udało się nieźle. A chyba mogę to powiedzieć skierować, co? Kai'Są w lesie. Tak zapraszam do oglądania, łapeczka, subscription i lecimy. Po. O. <clears throat> Reported, no co? Jak to mówi się klasyczek. siedemnastego Grudziądza, siedemnastego. Dobra, chyba się ogarnęło, ty, ale ja, ja nie spodziewałem się, że ten, że przesyłany filmik na YouTube będzie tyle żaru, a już siedemdziesiąt procent, dobra, powoli się kończy, także ten, to może.
Moving target lives longer. Fight or flight.
I powinien tu wjechać, nie?
Even now, I do not run.
Tak mi się wydaje. Padnę. Dobra, mam First Blooda. Wydaje mi się, że to jest huge dla nas. W sensie huge. To jest spoko chyba, nie? Poczekamy chwilę. To kupimy jeszcze jeden attack speed. I czy Kata ma double... O, Kata nie ma reda.
Idea what lurks just beyond.
Czekaj, a bo ja wziąłem First Blooda, no to musiało być odwrotnie, ale to on by dostał wtedy First Blooda. Dla nas by to było takie se, co nie? Dobra, ale nie ma tego, Ignite'a, bo on mnie palił, więc Kata powinna być zadowolona z tego, co się wydarzyło. Ja... Ja czy powinien być zadowolony?
Ah, cool breeze.
Nawet jestem, nawet jestem, tak szczerze.
Remember these. Reminds me of home.
Czy powinienem być? Nie wiem. No huge zakupy, nie? A tak serio.
Survival means never stopping. The void never stops.
Podchodzimy, co? Pod Mundokę.
Survival is an instinct we all have.
Dobra. Um.
<laughs> Let's go. Dobra. Powinniśmy to dopchać chyba. O Jezu, jak chamsko. Mm. Mogę podejść, tylko czy wiecie co? Czy on mnie nie zdusi? Trochę jest delikatna obawa.
This place is too.
Mamy nawet fajny damage, tak. Uuu.
Survival is an instinct we all have.
Mamy teraz ulta. Szkoda, że padł nam ziomuś, nie? Ale wyszło git. Tego mundzioka. Oj. Oj, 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 oj. Ty, ja biegnę.
Things to do.
<laughs> Elegancko siadła. Bo on bez nas sobie poradzi, co czy nie?
I see you.
Dominating! <laughs> Ej, co jest? I pies tu był. Kurde, obok psa przebiegłem. Co ty mówisz? Oj, oj, oj.
Exemplary.
Ajajaj! M- mogłem ciut lepiej, ale naprawdę dobrze to wyszło i tak. No i Z schodzi, patrzcie. Oj, oj, oj.
I see you.
<laughs>
Forgiveness is hard, but so easy.
Let's go, dobra. Już, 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 przepraszam. Ty Mundo. Nam idzie, co się dzieje? Z tutaj jest, patrzcie. On na mnie czeka. Kurde mać.
Void rule number one. Don't die.
Don't die. A, ja bym zrobił tego smoka, bym państwa, tylko nie wiem, czy oni mają, kurde, wizję.
Zeda nie widzimy. No i właśnie to jest problem, że kurde, patrzcie.
This skin is fashioned for survival and home.
O, Nasus top jest, dobra, robimy to. No i dobra, to idziemy tutaj pod tego Nasusa.
The hunting ground.
Kto pamięta lepiej, która ona.
Hunt. It's a good day for a hunt.
Why, ale...
I like it here. I just might stay.
Dobra. Nie mam za niego asysty, ale mamy dużo.
I need to gather my strength.
<laughs> Starczy nam. Idę, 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 luzuj. Luzuj Josha, luzuj Josha.
The skin is restless.
<laughs> Co on to zaczął?
It needs to feed. If it doesn't, could I be next?
Z jest, nie wiecie, że on...
A moving target lives longer.
Wiecie, co chce zrobić Z, nie? Nie, stop. Stop, muzyczka. O, piesus.
This is my purpose.
Wow.
Fear.
Wow. Dobra. Nie ma blue, nie? Jest blue.
Reveal.
<laughs>
Stay alert. Stay alert.
Nasus dostał. <laughs>
I will not.
Tak, tak, tak. <laughs> Ja nie mogę, co jest? Jak to sadzi bój. Nie mogą podejść do mnie po prostu nawet. Kurde. What? <laughs> Nuri! Mm. Mm. Dzięki za subskrypcję, witam, witam, no witam, witam, siemanko, dziękuję bardzo. Patrzcie, taka akcja dla subskrybenta, to wszystko dla ciebie było ta akcja cała tutaj tego, pyk, pyk. <laughs> Dzięki stary, witam serdecznie na pokładzie. Ponownie. E, patrzcie.
Too close to
Ty. Nie. Ło. Ło. Jak to bombi, stary. Czekam na W. I jak trafię, to mogę wjechać nawet. Nie, nie trafię. <laughs> Grasz next z widzami rankę dzika? Z widzem? A, już E miałem, zraczyłem troszeczkę, przepraszam. Nie, no, na, niepotrzebnie na tą K... Boże, Caitlyn się napaliłem tego durnie, nie? Oj, K'Sante wszedł pod turet. O! Nie! Czy oni mogą Barona iść?
Forgiveness is hard, but so very worth it.
Ty.
Mm-hmm.
Pokujemy ich, co?
Found you. Rule number one. Don't die.
Z. Faja jedna, Raga faja. Mm, no właśnie, miałem ulta niby, ale... Czy oni co zrobią? Ja pierdzielę, wymęczyli, ale patrzcie! Ten Nasus, ja się wyleczył. Może redukcja heala jakaś by się przydała na niego, ale nie wiem. O kurczę, K'Sante. Panteon, W, W! Dobrze! Chyba, dobrze. Kata, Wayne, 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 Kata, Kata, Wayne. Kata, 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 dawaj tego. Nasusa. Wayne, Kata.
Next time.
Dobra. Czyli tylko Swain ma Baron Buffa. Tego Mundo to my tak wysadzamy przyjemnie bardzo. Ej. Myślałem, że już wcześniej go zabiję, ale jednak to leczenie ma na wysokim poziomie, nie?
I can't.
Ja nie mam redukcji heala, mam tylko y, przebicie. <laughs> Także... O, o kurde, pamiętam, że ten Nasus jest gruby.
Your
Hej.
How I miss them.
Eee, taki Nasus niby gruby, ale do czasu.
Exploit their weakness.
Biegnę tam, nie? Smajcika nie mamy, co prawda. Nasus życia nie ma, nie ma ghosta, nie ma ulta, a nie wiem, czy nie ma smajta. Biegniemy tam.
Monsters are everywhere.
Oho. Oho.
Get up, stand firm, strike.
<laughs> Ty ile mam farmy? Ja nie umiem czytać z tablicy. Eee, W mamy. O kurwa mać, niedobrze.
It's a good day.
Dobra, jednak dobrze chyba, nie?
Impure.
<laughs> Ajajaj, Q miałem już. Trzeba było flash Q zagrać, bo on chyba trafił do mnie toporem, nie? A nie, nie. Czekaj, trafił? Trafił. Shit, dobra, ale ej, wygrywamy to, co nie? Czy my byśmy chcieli Baronixa? Clafonix?
I like it here.
I like it.
Stay.
Mam W za dwie sekundy. Coś tam dostanie na pewno. Dobra, kto tu dostał swoje nisko? Oj. Jak wiecie, mam fajny ten poke tak naprawdę, nie? Z tego W. Tylko nie możemy się wydupcyć.
Down.
Hmm.
I won't
Łeee! Nie! Co wy kupujecie, chamy wy w teamfighcie takim? Proszę, Kasancior! Kasancior kontra Mundo! Łobaben, łobaben, łobaben! Nie! Łobaben, co tu się dzieje? <laughs> Jaki teamfight? Co jest?
Pierdolisz, człowieku?
Wow, shit! <laughs> Ej, ty, bo tu baza im się kończy, baza się sypie. Za ile żeton, żetoników brzuch będzie pokazywany? Secik dzisiaj nie mam ochoty. <laughs> Idealne. Ta, zmisował chłop Q. <laughs> Brzuszek? pięćset żetoników. Myślę, że tak o, rzuconych, tak o. Ja nie mogę, ale to się przyjemnie gra. Tylko skostniałe łapy dalej mam trochę, bo dalej trochę zimno. Bo miałem to okno uchylone, kurde, i jak skostniały w...
I do not wish to grow old.
frajerino gram. Ale dlaczego mnie pinguje? O, no dobra, mogę tam biec, ale wiecie. Wiecie jak iść, nie? A ja kupiłem potkę? Wayne kontra Z, to jest śmieszne takie. Ty, u, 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 u.
Anger is a wound that will only continue to fester.
Ja pierdziu.
Enemy has been slain.
Nie, zabili chociaż, dobra, zabili tego, zabili yy, dżunglera i więc my nie mam dżunglera i oni nie mają. Ten Mundo jednak mnie wysadza, patrzcie, to jest powalone. Ale za bardzo wjechałem w nich, nie? Myślałem, że będę miał wsparcie, ale się okazało, że ja odciąłem Mundo, nas, oni poszli na Nasusa i... Taka ta się cofa w ogóle, patrzcie. A Pantheon kończy grę! Zultował kończyć grę! Nie mów, że on to skończy. Nie, X D, o nie, K, Boże, Caitlynka. On dwu da na nią? <laughs> Nie, Wayne skończy, Wayne skończy. Chyba, co? Ej, nie! <laughs> Ej, co jest? Ile to ma H P? <laughs> Jaka gra? Kata idzie! Kata i K'Sante. Dawać, dawać, dawać! Kata, kata! Kata! <laughs> Q. <laughs> Ja. Sporo bije ten K'Sante porównanie do mnie? Ale no bo... Co ty mówisz w ogóle? <laughs> Jakieś gówno pisze, dobra. English? No, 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 I'm from Poland, so I use my uh, best language. Ty. Dzięki za obecność, mam nadzieję, że się podobało. Intensywny meczek na Kaisie, mi się podobało, wkręciłem się, później gram jeszcze Kajsą, pewnie jeszcze będę grał. Może i stestujecie to, może i nie. Ale dzięki za oglądanie, trzymajcie, miłego dzionka. Mm, Puu.